Poznaj Stefana. Stefan ma czterdzieści pięć lat. dwadzieścia lat temu był nie tylko młodszy, ale i bardziej energiczny. Niestety czas odcisnął na nim swoje piętno. Lata mijały, Stefan czuł, że nie jest już tą samą osobą co kiedyś. Często czuł się zmęczony, odczuwał bóle mięśni po każdym wysiłku, a bóle stawów stały się dla niego codziennością. Uważał, że to normalne dla ludzi w jego wieku. Był sfrustrowany, ponieważ zrozumiał, że nie ma już kontroli nad swoim ciałem i bał się tego, co czeka go w przyszłości. Jeśli w wieku czterdziestu pięciu lat tak się czuje, to jak będzie wyglądać jego życie po sześćdziesiątce lub osiemdziesiątce? Chciałby poczuć się lepiej, bardziej energicznie i zdrowo. Ale jak to zrobić? Dwa tygodnie temu przyjaciel powiedział Stefanowi o koncepcji pięciu kroków, która pomogła mu zregenerować i wzmocnić witalność. Koncepcja jest bardzo prosta. Pięć kroków to nawodnienie, oczyszczanie, detoks, odżywianie i ochrona. Nawodnienie to najważniejszy krok, gdyż wspomaga metabolizm i układ odpornościowy. Brak właściwego nawodnienia przyczynia się do zwiększenia lepkości krwi i negatywnie wpływa na układ krwionośny. Prowadzi to do chronicznego zmęczenia i bólów głowy. Stefan był zaskoczony, ponieważ myślał, że pije wystarczająco dużo wody i nie sądził, że ma to coś wspólnego z jego samopoczuciem. Wraz z wiekiem zmniejsza się zdolność organizmu do przyswajania wody, a jakość wody, którą pijemy, staje się coraz ważniejsza. Poza tym napoje takie jak kawa, słodzone soki oraz inne produkty zawierające konserwanty prowadzą do szybkiego usunięcia wody z organizmu. Wody, która jest tak ważna dla naszego zdrowia. Wierzymy, że rozpoczęcie podróży ku zdrowiu nie musi być skomplikowane. Dlatego stworzyliśmy zestaw produktów Hydramax. Hydramax został stworzony po to, aby pomóc zoptymalizować wchłanianie wody w organizmie, nawadniać oraz gasić pragnienie. Stefan nie miał nic do stracenia, dlatego zrobił pierwszy krok i wypróbował zestaw Hydramax. Jego samopoczucie się poprawiło i od tego czasu Hydramax stał się częścią jego życia. Teraz Stefan czuje się pełen energii, a poczucie ciągłego zmęczenia zniknęło. Jest bardziej energiczny, radosny i już nie czuje się staro. Nareszcie Stefan zrozumiał, co mają na myśli ludzie, mówiąc, że można cieszyć się życiem bez względu na wiek. Czy pomyślałbyś kiedykolwiek, że coś tak zwyczajnego jak woda może tak znacząco wpłynąć na twoje życie? Teraz możesz sprawdzić i docenić efekt skutecznego nawodnienia. Picie biodostępnej wody jest nieodzownym elementem życia, ponieważ każda komórka naszego organizmu potrzebuje wody do prawidłowego funkcjonowania. Picie właściwej wody jest absolutnie niezbędne dla naszego zdrowia. Czy chcesz poczuć się młodo, tak jak na to zasługujesz? A może wolisz stary styl życia Stefana, zanim jeszcze odkrył znaczenie prawidłowego nawodnienia? Skontaktuj się z dystrybutorem Coral Club już dziś. Otrzymasz wsparcie i porady dotyczące tego, jak dbać o zdrowie i zyskać więcej witalności, aby cieszyć się życiem w każdym wieku.